Witaj w dniu ósmym. Witaj w drugim tygodniu 21-dniowego wyzwania medytacyjnego stworzonego przez Chopra Center. W tym tygodniu nauczysz się, jak przyciągać do swojego życia większą obfitość poprzez stosowanie praw opisanych w mojej książce 7 duchowych praw sukcesu. Dzisiaj skupimy się na pierwszym prawie, prawie czystego potencjału, które twierdzi, że w swojej istocie jesteśmy czystą świadomością, czystym potencjałem i polem wszelkich możliwości. Kiedy odkryjesz swoją prawdziwą naturę, będziesz wiedział, kim naprawdę jesteś, doświadczysz czystego istnienia i będziesz stał niewzruszony w obliczu jakiegokolwiek wyzwania. W tym stanie jesteś nakierowany na nieograniczoną i wieczną moc swojego ja, która przyciąga do ciebie ludzi, zdarzenia i sytuacje, które wspierają cię w twoich najgłębszych pragnieniach. Zaangażowani w nasze codzienne działania, czasami słyszymy stwierdzenia i opinie, często wypowiadane tak, jakby były faktem, ale one nie odzwierciedlają naszej boskiej natury. Możemy przykładowo usłyszeć, że ciężko znaleźć dobrą pracę, że globalny obraz świata finansowego jest zaburzony, albo światowe zasoby naturalne szybko się wyczerpują. Ważne jest, aby wiedzieć, że tego rodzaju sformułowania nie są prawdami uniwersalnymi. Zamiast tego są odzwierciedleniem zbiorowej świadomości, która projektuje nadrzędne, silne poczucie niedostatku i fałszywą iluzję współzawodnictwa. Przy tak dużej negatywności, która jest dookoła nas, jak mamy odkryć najgłębszą część siebie? Wchodząc w ciszę, jesteśmy w stanie połączyć się ze sobą i dotrzeć do naszej wewnętrznej mądrości. Zespolenie z duchem albo wyższym ja wycisza głosy i negatywność naszego trójwymiarowego świata i pozwala zanurzyć się w naszą nieskończoną moc. Tutaj, w spokoju, doświadczamy naszej wewnętrznej esencji, która pomaga nam zamanifestować potrzeby i pragnienia naszego serca.
Codzienne spędzanie czasu w ciszy, w porozumieniu z naturą, będąc świadkiem jej doskonałej inteligencji, również pozwala nam połączyć się z wyższą świadomością. Jeszcze innym sposobem na osiągnięcie wewnętrznego spokoju jest uwolnienie się od potrzeby osądzania i oceniania ludzi czy zdarzeń jako dobrych lub złych, właściwych lub niewłaściwych. Gdy osądzamy ludzi i wydarzenia w naszym życiu, tworzymy turbulencje, które stoją na drodze naszego połączenia z wyższym ja. Uwalniając się od tej potrzeby, będziemy mogli odnaleźć miejsce głębokiego spokoju. Aby wprowadzić prawo czystego potencjału do praktyki, pozwól sobie dzisiaj spędzić trochę czasu w ciszy i w naturze. Uwolnij się od potrzeby osądzania ludzi i sytuacji. Powiedz sobie: dzisiaj nie będę osądzać niczego, co się wydarzy. Od czasu do czasu przypominaj sobie o tym zobowiązaniu. Przygotuj się do medytacji, pozwalając, aby ta informacja osiadała w Twojej świadomości. Dzięki prawu czystego potencjału mogę tworzyć wszystko w każdej chwili i w każdym miejscu. Dzięki prawu czystego potencjału mogę tworzyć wszystko w każdej chwili i w każdym miejscu. Zacznijmy. Przyjmij wygodną pozycję, umieszczając ręce lekko na udach, z dłońmi skierowanymi do góry. Zamknij oczy. W tym momencie wejdź do swego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech, wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwól sobie coraz bardziej się rozluźniać, czuć się bardziej wygodnie, bardziej w spokoju.
Teraz łagodnie wprowadzaj mantrę z sanskrytu dotyczącą prawa czystego potencjału. Powtarzaj ją mentalnie i pozwalaj jej płynąć z bezwysiłkową lekkością. Om Bhavam Nama. Om Bhavam Nama. Jestem absolutnym istnieniem. Jestem polem wszystkich możliwości. Om Bhavam Nama. Gdy będą cię rozpraszać myśli, odczucia w ciele albo hałasy w otoczeniu, po prostu wróć ze swoją uwagą do mentalnego powtarzania mantry. Om Bhavam Nama. Proszę, kontynuuj swoją medytację. Czuwam nad czasem. Pod koniec usłyszycie, jak delikatnie zagram dzwonkiem, co będzie oznaczać, że już czas uwolnić mantrę. Om Bhavam Nama. Om Bhavam Nama.
Już czas uwolnić mantrę. Proszę, wróć ze świadomością z powrotem do swojego ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i powolne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz się gotowy, łagodnie otwórz oczy. W ciągu trwającego dnia nieś poczucie obfitości w sobie. Przypominaj sobie dzisiejszą myśl przewodnią. Dzięki prawu czystego potencjału mogę tworzyć wszystko w każdej chwili i w każdym miejscu. Dzięki prawu czystego potencjału mogę tworzyć wszystko w każdej chwili i w każdym miejscu. Dzięki prawu czystego potencjału mogę tworzyć wszystko w każdej chwili i w każdym miejscu. Namaste.